Witajcie, dzisiaj pokażę Wam mój nowy nabytek, który zakupiłem niedawno, jakieś pięć dni temu, a nie nagrałem filmu, bo nie wiedziałem, czy się ukorzeni. A jest to, jak widać, figa z figą. Takie ma owocki. Pień jest dosyć gruby. Jak widać, ma mokro, dlatego że była przed chwilą podlana. No i teraz postaram się pokazać Wam ją w całej okazałości. Tak wygląda w całej okazałości. Jak widać, zlewa się z jabłonką, która jest u sąsiadki, więc ciężko będzie ją tak zobaczyć. Niektóre owoce niestety od tego czasu opadły, na przykład takie jak te. One są po prostu miękkie, ale jest to spowodowane właśnie tym, że specjalnie jeszcze tak nie zakopałem. Widać, jaka była mała donica i ona musi się po prostu dobrze ukorzenić. Tu będzie jeszcze trochę ziemi nad tym, ewentualnie jakaś kora, może jakieś kółko się zrobi, że jakoś to wyglądało. No i widać, liście ma takie o pousychane, no ale to normalne. Akurat przy takiej fidze, która była w, w małej donicy, no to jest fajnie. Ona jest cała praktycznie zdrewniała, o, jak widać tu ten owoc już się nie utrzyma. Po prostu dostała takiego szoku, ale są to też owoce, które są duże, na przykład takie jak te. I widać, że one się już utrzymają. No i to by było praktycznie na tyle w tym filmie, ale jeszcze mogę Was zaprosić na kolejny, który będzie o pewnym bananowcu, którego już zakupiłem dosyć dawno, ale pokażę, jak wygląda i też jest już posadzony na działce, ale w donicy. Bo jak widać, ta figa jest sadzona w grunt. I do zobaczenia. Na razie, cześć.